A jest naprawdę wspaniale, piękna pogoda. Mewy latają, śpiewają, fale szumią, delikatna bryza powiewa i łuska nasze opalone ciało. Coś wspaniałego, prawda? No, a czemu nie masz plecaka ze sobą? Gdzie są twoje rzeczy? Zapomniałeś, ja nie wiem, czy ty jesteś jakiś zaszczepiony, czy co ci się dzieje. Jak mogłeś zapomnieć? I co? I nic nie masz? Kąpielówek? Ręcznika? Klapek? Cokolwiek? No super, no super. Całe szczęście ja mam wszystko, co jest potrzebne, więc mogę cię poratować, okej? Dobra. Słuchaj. No, posmaruję cię kremem z filtrem. Na ciało już nakładałeś przed wyjściem, okej? A na twarz? No na twarz też trzeba. Ja mam nawet właśnie specjalny krem, który jest właśnie do twarzy. Krem z filtrem do twarzy. Filtr trzydziestka, czyli taki umiarkowany, standardowy. Mhm. Dobra, to nałożę ci to na, na ryjec. Kochany przyjacielu. Jeszcze troszkę, tak. Ma fajną konsystencję, się bardzo ładnie rozsmarowuje. Ja naprawdę nie wiem, jak to się stało, że ty mogłeś zapomnieć o tym. A pokłóciłeś się z mamą przed wyjściem. Nie rozumiem, jaki on ma problem, że ty po prostu chcesz sobie w środku lata, w środku dnia wyjść na plażę. Nie ogarniam tego kompletnie, ona cię kontroluje. Ile ty masz lat? No jesteś rok młodszy ode mnie, no ale to i tak jesteś starym bykiem. I ja nie rozumiem, jak w tym wieku można tak kontrolować swojego syna. Weź jej coś powiedz. Mi się to wydaje, że to przez to, że się jej z twoim mm, ojczulkiem nie układa, to nie ma też koleżanek, jak z tego co mówiłeś, to ona próbuje, ma, jesteś jakby właściwie jedyną osobą, którą ma tak naprawdę to. Dlatego jest zafiksowana na punkcie twojego bezpieczeństwa i tego, żeby, żebyś sobie krzywdy nie zrobił, no ale bez przesady. Dobra. Twarz masz już ładnie wysmarowaną tym kremem. Słuchaj, musisz ubrać kąpielówki. Ja akurat wziąłem zapasowe. Nigdy tak nie robię, ale jakoś miałem takie przeczucie, że mogą się przydać mi dzisiaj. Dobra, zakładaj. No dobra, słuchaj. Już nie bądź taki wstydzioszek, tak? Jesteśmy sami na tej plaży najwyraźniej.
Jest takie ustronne miejsce, słuchaj. To ja cię przykryję ręcznikiem, żebym nie widział twoich rejonów ciała, których, które z reguły nie są wystawione na promienie U V i na widok społeczny, tak? Więc pozwól, że teraz tak cię okryję, a ty tam się roznegliżuj, tak? Na spokojnie, cię nie poganiam. Spokojniutko, jest fajnie. Słońce świeci, chilloutowa pogoda, po prostu sielanka. Nie ma co się spieszyć z czymkolwiek, tak? Wszystko jest w porządku. No, przybrałeś się? No, idealnie pasują na tobie bardziej niż na mnie, więc super się składa. Mogę też dać ci okulary do nurkowania, bo wiem, że ty bardzo lubisz pływać w głębinach. Więc mam tutaj okularki. Myślę, że będą odpowiednie. Weź je przymierz. Czy ci pasują? Dobra. Trochę ciasne. No ale to dobrze, przynajmniej nie będzie ci tam woda wlatywać do tego. Weź, weź je, weź. Weź je, weź. Tak ci to powiem. Spróbuj. Potem jak pójdziemy do wody, to zobaczysz, jak ci się w tym nurkuje, tak? Bo na razie nie chcę iść do wody, ja chcę tutaj się chilloutować na kucyku, nie? Jest fajnie, jest, jest chill, jest grill. Nie no, grilla może nie ma, ale że słońce nas grilluje, tak? Słuchaj, ja muszę po prostu się powaflować, bo, bo jest tak gorąco. A potem jeszcze zaprosiłem innych znajomych, żeby tutaj wpadli. Więc mam też piłkę do siaty, będziemy mogli sobie zagrać tam. Niedaleko jest boisko. Ja ciebie też mogę powaflować, jasne. Mów od razu, tak? Takie rzeczy. Ja mam dzisiaj bardzo taki altruistyczny vibe, że tak powiem, więc mogę ci pomagać we wszystkim. Dobra. Właśnie, klapek też nie masz, słuchaj. Już ci daję klapeczki. No już mi nie mów, że japonki są niemęskie. Twoja fryzura też nie jest zbytnio męska. No, który facet ma farbowane włosy na różowo, na cię proszę. No właśnie. To znaczy, ja nie oceniam, tylko jakby działam według twojej logiki, tak? Męskie, damskie, srakie, owakie, tak? Normalne klapeczki, japonki. Sam mam podobne i jakoś nie czuję się niemęsko. Czuję się samcem alfa.
Weź się przymierz. No, no proszę, patrz jak ja cię dzisiaj rozpieszczam, tak? Wszystko mam dla ciebie, klapki, ręcznik, kąpielówki, od wyboru do koloru, powinieneś mi być wdzięczny. No. Dobra. No tak, wodą też się muszę podzielić, bo ani wody, ani jedzenia nie wziąłeś, prawda? No tak myślałem. Ale strasznie mało mi zostało. No dobra, napij się, napij się po prostu. Cztery światy z tobą. No masz, masz, no chlej. Wypij mi to do końca, no jasne. Uff, ale fajny chill out, piękny. No, jak mówiłem, do wody pójdziemy potem, na razie chcę tutaj się pochillować na kocyku. Bo jestem blady jak ściana, a chciałbym mieć w końcu taką ładną, czekoladową opaleniznę. Możemy pograć w kości, bo wziąłem. Mhm. Nigdy nie grałeś w kości? Ach, dobra, dobra, pozwól, że ci wyjaśnię, na czym polega ta gra. Więc mamy kostki z wartościami jeden do sześciu. I e, chodzi o to, żeby zdobyć jak największą ilość punktów. E, będziemy... Każda runda będzie składała się z trzech potrząśnięć i wyrzuceniem kości z kubka. I kości, które... I możesz dowolną ilość kości między każdymi rundami zostawić, e, zostawić albo wrzucić z powrotem. I chodzi o to, żeby e, mieć, jak mówiłem, naj, naj, jak największą ilość punktów. Najbardziej opłaca się wylosowywać jedynki. Jedna jedynka nic nie daje, ale za to dwie jedynki, kiedy zdobędziesz dwie jedynki, to masz sto punktów. Trzy jedynki, to już mamy tysiąc punktów. Trzy jedynki to jest tysiąc punktów. E, jeśli chodzi o dwójki, trójki, czwórki i tak dalej, to tak trzy dwójki to jest dwieście punktów, trzy trójki trzysta punktów, e, cztery czwórki czterysta punktów i tak dalej. Ale właśnie trzy jedynki to jest tysiąc punktów, więc jedynki się najbardziej opłacają. I też jest tak coś jak sekwens, czyli jak ułożysz po kolei od jeden do sześciu kości, co jest trudne troszkę, rzadko się to zdarza, ale gdy się tak uda, to zdobywasz z góry dwa tysiące punktów. Mhm. To co gramy? Dobra. To pozwól, że zacznę pierwszy.
Dobra, nic nie mam. Dwójka, trójka, szóstka, szóstka, piątka. Dobra, jeszcze raz. Jak mówiłem, każda runda składa się z trzech potrząśnięć i wyrzuceń kost kości. O, bo teraz mam trzy jedynki. Pięć jedynek. Czyli to jest tysiąc sto. Tysiąc sto punktów. Dobra, teraz ty. Masz sekwens. Ja pier... Dobra, nie gram z tobą. Widzę, że masz szczęście, patrz. Ja nie mam ochoty z tobą grać, ja po prostu tak bardzo dobrze cię tutaj ugościłem, a ty tutaj pokonujesz mnie od tak. Jestem jakby zniesmaczony tą sytuacją. Dobra, tragedia. Dobra, muszę się jeszcze napić wody, bo jest piekielny upał. Ale przynajmniej tak się nie pocę jak ty. No czy ty to widzisz, jak ty się pocisz strasznie? Gdzieś spływają takie kropelki potu po twarzy. To wygląda bardzo, bardzo niesmacznie. Potem jak reszta moich znajomych tutaj przyjdzie, to ja nie wiem, czy ja się do ciebie przyznam, jak ty tak wyglądasz. Cały taki przypocony, cuchnący. Przynajmniej kąpielówki masz fajne, bo moje tak. No. Ja już ci, ja już ci wody nie daję. Do końca dopijam, przykro mi. Jestem spragniony. Trzeba było wziąć swoją wodę. Dziękuję bardzo. Dobra. Chodźmy już do wody się schłodzić. Widzę też, że się fale troszkę uspokoiły. Woda jest idealna do spędzania w niej czasu. Zatem chodźmy, nie traćmy więcej czasu i zanurzmy się w tych morskich głębinach. Let's go, let's go, let's go, let's go!